Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na schab ze śliwką i pyszną polędwicę. Zaczynam od przygotowania marynaty. Łączę ze sobą wszystkie składniki. Chrzan, sól wymieszaną z ziołami, czosnek, olej, miód i trochę octu winnego, 3-4 łyżki. Polędwicę polewam przygotowaną marynatą. Przy pomocy patyczka od szaszłyka ostrzem nakuwam miejsce koło miejsca, dzięki temu marynata dotrze do każdego kawałka mięsa i mięso będzie bardziej kruche. Potem jeszcze tylko dokładne masowanie, żeby jeszcze dodatkowo wzmocnić efekt marynaty. Teraz zabieram się za przygotowanie schabu. Przyda nam się długi nóż, przynajmniej taki, który będzie trochę większy od długości schabu, którym wygodnie przedziurawimy go na wylot, żebyśmy mogli nadziać go śliwką. Otwór wewnątrz schabu faszeruję również marynatą. Dzięki temu mięso będzie jeszcze bardziej kruche i aromatyczne. Schab polewam dobrze marynatą i podobnie jak przy polędwicy masuję i nakłuwam patyczkiem od szaszłyka miejsce koło miejsca. Polędwicę i schab przykrywam dobrze pokrywą, wkładam do lodówki minimum na 12 godzin. Można jeszcze naczynie dodatkowo owinąć w folię, wstawić do lodówki, żeby te wszystkie zapachy nie przechodziły nam do innych produktów, które bardzo łatwo je chłoną. Tuż przed nadziewaniem schabu śliwki dobrze myję pod bieżącą zimną wodą, później jeszcze je przelewam wrzątkiem. Zawsze troszeczkę zmyjemy tej niepotrzebnej, niezdrowej dla nas chemii. Śliwki trzeba w miarę możliwości dosyć dobrze upchać. Możemy się posłużyć końcówką na przykład łyżki drewnianej. Dobrze nadziany schab poznacie po tym, że schab się bardzo dobrze usztywni, nie będzie taki wiotki, jak jest przed nadzianiem. Mnie trafił się schab dosyć tłusty, dlatego nie podsmażam go na patelni, ale jeśli macie chudy, polecam to jednak zrobić, tak jak w moim przepisie na soczysty schab. Dzięki temu białko po wierzchu szybko się zetnie, a mięso w środku nie będzie zbyt suche. W trakcie pieczenia warto polać je sosem, który zbierze się wokół mięsa.
Przed końcem posypuję mieszanką ziół i papryki mielonej. Piekę około 4 minut na funkcji grilla. Chodzi o to, żeby mięso uzyskało ładny kolor. Polędwica jest bardzo pyszna, nie potrzebuje żadnych technik, wychodzi bardzo soczysta. Schab wiadomo jest nieco bardziej suchy, ale również pyszny. Subskrybujcie, komentujcie, wkrótce kolejne przepisy. Dziękuję pięknie za uwagę, pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam na kolejne przepisy.